Cześć, witajcie. Jeżeli macie problem z zaimportowaniem plików M O V do Final Cut Pro dziesięć, dobrze trafiliście. W tym filmie pokażę Wam, jak rozwiązać ten problem. Jak widzicie na ekranie, mam kilka plików M O V z mojego iPhone'a dziesięć i nie mogę ich zaimportować do Final Cut Pro. Każdy użytkownik, który zna Apple, pomyślałby, że narzędzie, jakim jest Final Cut Pro, stworzone również przez Apple, będzie w stanie pracować z wideo nagranym przez jego własne urządzenia. No ale niestety nie w tym przypadku. E, w mojej obecnej wersji ta funkcja nie działa. Na szczęście znalazłem rozwiązanie, jak zaimportować te pliki. E, jest nim QuickTime Player. Więc przejdźmy przez cały proces, abyś mógł zrozumieć, co mam na myśli. Na dysku mam kilka nagrań wideo z mojego iPhone'a X, iPhone'a dziesięć. Przejdźmy zatem do QuickTime Playera i wyeksportujmy ponownie ten plik w formacie, w którym film został nagrany, żeby nie stracić na jakości. Jak widzicie, pasek postępu pozwala zobaczyć, jak długo będzie trwał eksport. Mój Mac ma już parę lat, więc prawdopodobnie potrwa to troszkę dłużej, jednak na nowszym MacBooku czy iMacu to powinno potrwać zaledwie kilka sekund. Po wyeksportowaniu tego pliku, przechodząc do Final Cut Pro dziesięć, zobaczysz, że plik jest gotowy do importu i będziesz mógł już z nim pracować. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Tobie rozwiązać Twój problem. Jak zawsze dziękuję za oglądanie mojego filmiku i pozdrawiam. Cześć.